Kolejna kwestia. Yy, zasugerowałeś też, że e, większość tych motywatorów, czy osób yy, zajmujących się szeroko pojętą działalnością na YouTubie i tak dalej, że oni wszyscy nie pucują się do brania towaru. Ale moja opinia na ten temat jest taka, że jeżeli, nie wiem, widzimy faceta pięćdziesiąt parę y, centymetrów w ręce na żyle, to jest to kwestia w ogóle oczywista i nie, nie widzę sensu tego roztrząsać, tak? To, że to ten koleś prawdopodobnie nie zrobił tego na sucho, tak? Tak samo jeżeli y, dowiedziałeś się o tym, że ktoś, y, z, nie wiem, y, przetransportował się powiedzmy sobie z Polski do Wielkiej Brytanii w ciągu godziny, no to jest sprawą oczywistą, że nie zrobił tego na rowerze, ani samochodem, ani na wrotkach, tak? Jest oczywiste, że leciał samolotem i to w ogóle jest... Nie wiem, jaki jest sens w ogóle, wiesz, wyciągania tego, tak? Wiadomo, że y, te wszystkie y, pro bodybuildery, I F B, B, kompetitory i tak dalej, oni tego nie zrobili na kreatynie. A to, że oni tego tematu nie poruszają, wiesz co, w moim odczuciu, po pierwsze dlatego, że dla osób kumatych jest to oczywiste, po drugie dlatego, że część z nich jest, nie wiem, zawodnikami czynnie startującymi
Jeden twój wybryk zaraz ci się do dupska coś przyklei, bo jesteś taka niegrzeczna.
w różnych federacjach, również federacjach testowanych, tak, podlegających tam WADA, czyli Światowej tej Agencji Antydopingowej, więc jakby nie, nie za bardzo wypada im się przyznawać, tak, do tego, że, że coś biorą, bo po prostu mają za wiele do stracenia. A po trzecie, nie przyznają się do tego lub nie poruszają tego tematu yy, właśnie przez takich ludzi jak ty, którzy yy, twierdzą, że wszystkie zasługi, yy, wszystkie sukcesy, wszystkie jakby mm, dobre rzeczy, które oni osiągnęli w swoim życiu, zawdzięczają tylko i wyłącznie braniu towaru. Wiele osób, myślę, że większość osób, nawet już nie, niekoniecznie mówmy teraz o, o zawodowcach, tak? O kulturystach, czy o, czy o trójboistach, czy, czy, czy whatever, rangi tam powiedzmy sobie światowej. Powiedzmy, nie wiem, zwykli goście na co dzień trenujący, będący na towarze, a często się nie pucujący, tak? Do tego, że, że, że biorą. To właśnie oni robią to głównie z tego, z tego powodu trzeciego, tak? Nie pucują się dlatego, że jest mnóstwo osób, które momentalnie dowiadując się o tym, że dana osoba jest na towarze, zacznie mu umniejszać, tak? A ty kurwa chuju, ty dlatego jesteś taki duży i w ogóle tak fajnie wyglądasz, że jesteś na, na towarze. Gdybym ja był na towarze, bym był lepszy od ciebie, tak? Wszystkie twoje zasługi, cała twoja praca, twa, cały, cały ogrom twojej pracy jest niczym, ponieważ jesteś na towarze. Co ciekawe, bardzo spora część takich yy, osób również zazwyczaj jest na towarze, ale nie osiąga mm, tego, tego tyle, ile by chcieli, tak? Eee, ale wiadomo, łatwiej jest, yy, łatwiej jest komuś umniejszyć, no to już nawet nie będę po raz kolejny tego, tego gwałcił, bo pierdoliłem o tym piętnaście minut w zeszłym odcinku, a to już nawet nie o to chodzi. Ta hipokryzja, nieprzyznawanie się, niepucowanie się, nieporuszanie tematu dopingu, moim zdaniem wynika głównie z tego, że dużo osób jest po prostu niedoedukowanych i w tym momencie nie docenia wkładu twojej pracy, tak? Wszystkie zasługi przypisuje koksom. Co jest przykre, bo ludzie, którzy tak naprawdę ee, najwięcej mają do powiedzenia ludzie, którzy najmniej w temacie wiedzą. To nie jest wcale tak, że, że na koksie jest łatwiej. Na pewno robisz sobie, robisz sobie te efekty szybciej. Natomiast yy, to nie jest tak, że nie musisz pracować. To nie jest tak, że yy, są same pozytywy, tak? Bo wiesz, nikt, nikt nie porusza, nikt nie, nie, nie omawia tematów yy, jakby drugiej strony medalu, tak? Z jakimi efektami ubocznymi przychodzi ci się zmagać, z jakimi kosztami przychodzi ci się zmagać, tak dalej, tak dalej. No wiadomo, jak już ktoś bierze, to robi to z wyboru i się nie będzie żalił, tak? Jak jemu jest ciężko, jak go boli dupa od zastrzyków, jak, jakie ma chujowe wyniki badań krwi, tak? Skoro bierze, no to bierze i jest tego świadomy. Robi to na własne ryzyko. Więc no, to już jest aspekt, który kompletnie nie jest dostrzegany, tak? Ale, ale samo to, że wiesz, że ludzie się po prostu wolą nie przyznawać, bo po co, po co mam się pucować, jak za chwilę dostanę yy, bite i będą mnie obgadywać, będą mi umniejszać i będzie mi smutno, nie? Ja akurat nigdy nie byłem tego typu człowiekiem, ja z reguły pucowałem się, pucowałem się osobom tam powiedzmy ze swojego otoczenia, jeżeli coś brałem, to mówiłem, że biorę. Owszem, jeżeli, nie wiem, podchodzi facet na ulicy, obcy, podpity, kurwa, i się pyta, czy ja coś biorę, no to wiesz, chuj ci w dupę, gościu, co się to obchodzi, kurwa, tak? Takiemu komuś nie mam yy, potrzeby ani obowiązku się spowiadać, bo i po co? Jest to jakby za bardzo intymne pytanie w takiej relacji. Yy, natomiast yy, nie kryłem się z tym nigdy, bo wiesz, no kurwa, jak mi się ktoś pyta do tej pory nieraz, nie? Wypisują mi na fanpage'u: Wojtek, czy ty jesteś naturalny, czy brałeś sterydy, jak to, jak to naprawdę było, nie? No to takie pytanie jest abstrakcją, no jeżeli wiesz, jeżeli tam podnosisz ponad czterysta kilo, no to raczej nie zrobiłeś tego na kreatynie, tak? Natomiast yy, no takie jest moje podejście, ale, ale nie pochwalam tego takiego właśnie niepucowania się do tego, czy bierzesz, czy nie. Jest to jakby nie patrzeć kłamstwo, no bo jest to kłamstwo, ale jestem w stanie z wcześniej podanych powodów, jestem w stanie to zrozumieć jak najbardziej, że są, są osoby, które, które po prostu ukrywają, zatajają fakt, że biorą. Yy, jestem w stanie to jak najbardziej zrozumieć. A teraz moja opinia, bo pewnie tego, tego też yy, część z Was jest ciekawa, jak to w ogóle według mnie powinno wyglądać. I czy lepiej być naturalem, czy, czy lepiej nie być naturalem. No ja, jeżeli chodzi o mnie, byłem naturalem kiedyś, wiadomo, że nie, nie zacząłem się faszerować w wieku, nie wiem, inkubatoryjnym. Natomiast yy, zacząłem, uważam, Troszkę za wcześnie. E, mogłem to zrobić później, mogłem, mogłem jeszcze trochę wyciągnąć jakby samemu z siebie, tak? Tych kilogramów. No nie, nie miałem wystarczającej wiedzy. Wtedy jeszcze, więc no, wydawało mi się, że jest to ostatnia, ostatnia e, droga, jaka mi została. Już wtedy miałem dość, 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 dość sporo siły, jak zaczynałem. Natomiast myślę, dzisiaj, z perspektywy czasu wiem, że mogłem troszkę jeszcze poczekać, tak? Eee, zawsze należy zaczynać mając odpowiednią wiedzę, niezależnie od tego, czy jesteście yy, kimś, nie wiem, z aspiracjami zawodniczymi, czy po prostu chcecie sobie, nie wiem, lepiej wyglądać yy, latem na plaży. Szerszeń. Nie myślałem, jakiś ćma, myślałem, że szerszeń. Niezależnie od tego, jakie są powódki, którymi się kierujecie, należy zawsze najpierw wyedukować się możliwie, najlepiej w temacie, zanim sobie zaczniecie robić krzywdę. Ja niestety na początku nie za bardzo wiedziałem, z czym się to je. Słuchałem się po prostu starszych kolegów, którzy po prostu z reguły albo nie mieli pojęcia, albo w ramach żartów wprowadzali mnie w błąd. Dlatego zawsze warto zasięgnąć opinii kogoś mądrzejszego, kogoś naprawdę mądrzejszego, a nie kogoś, komu się wydaje, że jest, że jest mózgiem i guru sterydowym. Natomiast yy, parę słów ode mnie, może nie będę tutaj, broń Boże, nikogo umoralniał, ale yy, co ja, co ja sądzę w ogóle na temat, dla kogo są sterydy? Sterydy według mnie są dla osób chorych, wiadomo, gdzie stosujemy różne substancje w formie leku, a jeżeli stosujemy je w celach pozamedycznych, raczej ja zostawiłbym to dla osób, które y, są sportowcami, tak, czy, czy nie startującymi, czy aspirującymi na, na sportowców rangi, nie wiem, krajowej, światowej i tak dalej. Eee, dlatego, że no, nie, nie oszukujmy się, tak, sport wyczynowy, czy nawet półwyczynowy jest tak skażony dopingiem, że jeżeli chcesz cokolwiek osiągnąć, i to nie, nie tylko w kulturystyce, czy, czy, czy w ciężarach, gdziekolwiek, w kolarstwie, w pływaniu, w lekkiej atletyce, w sportach walki, gdziekolwiek chcesz się liczyć, to prawdopodobnie będziesz musiał zacząć brać. No tak samo jakbyś, wiesz, był naturalem i chciałbyś się, tak samo jakbyś chciał się ścigać, kurwa, w Formule jeden, nie wiem, e, golfem wtedy, nie? Z furami, które mają po tysiąc koni, no raczej, raczej nie masz szans, nie? Więc w tej sytuacji wiadomo, że jest to słowo konieczne. Nawet wtedy należy brać to w taki sposób, żeby nie, nie zrobić sobie krzywdy. Natomiast jak chodzi o, o, o osoby, które, nie wiem, no, chcesz się bardziej podobać dziewczynom, czy chcesz, kurwa, na przykład nie bać się, jak będziesz szedł przez ulicę, yy, czy cokolwiek, nie? Czy chcesz być na przykład największa na swojej siłce, czy ja wiem, czy to jest warte świeczki. Parę lat temu nawet bym się nie zastanawiał, nie? Yy, śmieszyły mnie takie opinie, że kurwa, to, co, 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 co on pierdoli, nie?
Sam bym, sam bym pewnie nie uwierzył, że dzisiaj powiem coś takiego, ale nie, nie wydaje mi się, żeby to było warte tej ceny, którą za jakiś tam czas przyjdzie wam zapłacić. Ale to jest tylko takie moje zdanie. Natomiast e, dla mnie dużo większy szacunek wzbudzają osoby, które potrafią przez, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat trenować i być naturalami. Takimi naprawdę naturalami. Eee, będąc, nie wiem, wchodząc na, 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 na siłownię, eee, spotykając na co dzień ludzi większych od siebie, trenować z kolegami, którzy są na towarze, patrzeć, jak oni z dnia na dzień pęcznieją, jak rosną w oczach. Mimo to nie dać się złamać pokusie wejścia na sok, przez cały czas być, być konsekwentnym, być, być naturalem. No jest to coś, coś wielkiego, jest to sztuka, na, na którą no, mnie na przykład na pewno nie byłoby stać, żeby wytrzymać te kilka, kilkanaście lat treningów bez soku, nie?
osiemnaście
No osiemnaście, sto osiemnaście.
minut.
Aha. No i, i gra. Więc dla mnie to jest mega wyczyn, mega szacun. Natomiast wiem, że takich osób jest teraz bardzo mało. Jest teraz bardzo mało. No, tym bardziej, jeżeli mowa o osobach, które naprawdę fajnie wyglądają, które fajnie podnoszą. Naprawdę takich osób jest jak na palcach jednej ręki na każdej siłowni. Są to dinozaury, natomiast w moich oczach wzbudzają oni największy szacunek, nie? Eee, także myślę, że ten temat wyczerpałem w sposób wystarczający. Natomiast no wiem, że tak i tak, no, za wiele to nie zmieni i tak zawsze będą osoby, które będą wiedziały swoje, które nadal ciągle topornie będą przekonane, że wszystkie zasługi, wszystkie sukcesy, które osiągają sportowcy najwyższej rangi, czy nawet ludzi, ludzie z siłki, więksi, silniejsi od nich, że wszystko to jest zasługa sterydów. I wiem, że takie osoby będą, jest to przykre, natomiast no, ja już dawno nauczyłem się tym nie przejmować i, i tyle, bo nie warto. Eee, także no, w, w tym temacie to tyle. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na następne odcinki merytoryczne, umoralniające, a niekoniecznie treningowe, czy jakieś tam, czy jakieś inne głupstwa, piszcie w komentarzach. Eee, na pewno będę miał na uwadze najciekawsze, najciekawsze wybiorę i, i pewnie zmontuję za jakiś, za jakiś czas coś, coś ciekawego. Tyle. My lecimy trenować. Przedtreningowa już klepie, także najwyższa pora. Pozdro.